Za górami, za lasami. Teletubisie bawią się z nami. Jeden, jeden dwa. Dba! Trzy. Si. Cztery. Ha. cztery. Cztery. Ha. cztery. Ha. <śmiennie> ha. <śmiennie> ha. <śmiennie> no. Teletubbies, teletubbies pisie. Dinky winky. Dinky winky. Tipsy. Tipsy. La la. La la. Po. Teletubbies Tele to beeks. Heyo to Gdzie się podziały Teletubisie? Hej o Tinki Winki! Hej o Dipsy! Pewnego dnia w krainie teletubisiów Tinki Winky i Dipsy włożyli kapelusz do torby. O! Oh. Oh. Hey, hey, kapelusz do torby! Uhh Gotowy! Kapelusz w torbie! Popatrzcie na to! Kapelusz jest w torbie! Kapelusz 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 w torbie! chciał odzyskać kapelusz! Kapelusz w torbie! Kapelusz Dipsy jest w torbie! Kapelusz Dipsy w torbie! O! O, o, o. O, o, o. Popatrzcie tylko! Kapelusz jest w torbie, która jest w nono! Kapelusz w torbie, która jest w nono! Uh, kapelusz Dipsy! Torba Dinki-Winki! Oh, Niegrzeczny dono! Niegrzeczny Nono! Kapelusz Dipsy! Torbatinki -winki. Oh. Uh, uh. oh. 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 Torba -winki. winki Torba tinki winki Tinki-Winki bardzo się cieszył, że odzyskał swoją Torba torbę. winki Kapelusz Dipsy. O, oh, kapelusz Dipsy. Tinki Winki zajrzał mm. do torby, żeby znaleźć kapelusz Dipsy. Oh, oh. Tinki Winki zajrzy do torby. Oh. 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 Ale kapelusza oh. Dipsy tam nie było. O, oh. nie ma kapelusza Dipsy. Nie ma kapelusza Dipsy? Nie ma. Oh. Gdzie jest kapelusz Dipsy? Gdzie kapelusz Dipsy? O. <ścoughs> oh. Kapelusz Dipsy był cały czas w mono. Kapelusz Dipsy w mono. Kapelusz Dipsy w mono. Kapelusz Dipsy, kapelusz Dipsy! Kapelusz Dipsy! Dipsy był bardzo szczęśliwy, że odzyskał swój kapeluc. kapelusz. Dipsy! Kapelusz Dipsy! Kapelusz Dipsy. Kapelusz Dipsy. Tinki Winki uwielbia swoją torbę. O! Tinki Winki uwielbia swoją torbę. Dipsy uwielbia swój kapelusz. O, Dipsy uwielbia kapelusz. Tinki Winki i Dipsy kochają nono. O! Kochany nono! nono. Dziękujemy no Nono. no Nono. <śpiewa> oh -oh. oh -oh. <śpiewa> Åååå <laughs> <laughs> Dipsy! Hej! Hej! Jedziemy na wakacje. Muszę się spakować. Ewcia mi pomoże. Gdzie jest moja piżama? Pod poduszką. Spakuję rękawiczki na wypadek, gdyby mi było zimno. A na plażę będę potrzebować wiaderka i łopatki. Ewcia, pomożesz mi? Kaczuszka! Ewcia chce zabrać kaczuszkę. I swojego dzidziusia. Ewcia kocha dzidziusie. Kiedy jadę na wakacje, to zawsze zabieram moje ulubione zdjęcie. Spakuję wszystko do mojego plecaka. Pasta do zębów. Tego nie bierzemy, Ewciu. Mój plecaczek jest za mały. Przepakuję wszystko do większego. Ewciu, pomożesz mi to wcisnąć, ale bardzo delikatnie. A mały plecak będzie dla Ewci. Proszę, wszystko się zmieści. Dobrze dziewczynki, czas ruszać. Gotowe. O, jeszcze, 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 Muszę się spakować. Tego nie bierzemy, Mój plecaczek jest za mały. Przepakuję wszystko do większego, a mały plecaczek będzie dla Ewci. Proszę, wszystko się zmieści! Pa! フフフフフフ。<Yeah. S 2> <laughs> <heh> Teletubisie <laughs> uh, uwielbiają się pakować. <gulania> pakowanie, pakowanie. Teletubisie bardzo się kochają. Oh, o, tulimy. <gulania> tulimy. <To> tulimy. <gulania> tulimy. <gulania> Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa. Nie. Papa Tinky Winky! <laughs> papa Papà, Dipsy! Papà! Oh, Papà, <laughs> <Papa>, Lala! Papà! <laughs> Papà, <Papa>, Po! Papà! <laughs> <laughs> Nie, pa, pa teletubisie, się. Pa, pa! Słonka, zachód tuż tuż, teletubisie żegnają się już. Pa, pa. pa, pa.